Witam was serdecznie, ja jestem MultiNiketown i jest ze mną,
I Warow 1, dzień dobry.
czyli minion1989. A więc zaczynajmy. Grę na pokojowe, nie stawiać żadnych bloków, zasady. Nie cheatuj, jeśli mapka się spodoba, zasubskrybuj nas mój kanał na YouTube. Mianek 2121, mapa przeznaczona na dwie osoby, czyli on i ja. No, to skaczemy.
Jej! Dobra.
No dobra.
Chwilę, tu jest jakiś pokój, widzisz?
Trochę parkouru. Aha, okej.
Aha, to jest labirynt, spoko.
O kurde.
Ty idź w drugą, dobra.
A to zaraz przejdę, kurde, nie wiem, o co chodzi, ale przejdę, czekaj. Przejdę, to zobaczysz. Nie wiem, gdzie jestem, ale przejdę. <gasps> Ale mam dźwignię. Uhu, to jak stąd wyjść?
O.
A teraz powiedz mi, jak stąd wyjść. Okej. To jest trudniejsze, niż myślałem.
<laughs>
Czekaj, tu, teraz, tu, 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 tu. Dobra. Mamy otwarte drzwi. Trochę parkouru. To ja pierwszy raz.
Jej! Trochę parkouru, dobra. Będzie...
Patrz do góry, patrz do góry. Troszeczkę.
O!
No nie, jeszcze najgorsze tu jest.
Ja jego. Padłem.
Patrz, patrz, co jest u góry.
No nieźle.
No, trochę przerąbali, ale dobra. Aha, ja mam daleko mikrofon, no tak, przepraszam was. Dobra, no już jestem w połowie prawie.
Ja jego.
Nic u góry nie ma? No, pa, już to prawie przeszedłem. To chyba jest... Tu bez tego, bez sprintu, nie wolno sprintu, z tego co wiem. O, użyłem sprintu, jestem hardcorem.
A ja ciągle spadam, nie?
To taki
Parkour... Ej, słuchaj, parkour nie jest moim ulubionym zawodem.
To jest bardzo łatwe. To trzeba sprinta użyć tego.
<laughs> Ej, słyszałeś tą muzyczkę?
Aha, ja mam dźwięk, sorry też, no.
Ja jego. Ciągle spadam, nie?
Ja już przeszłem to.
Ja jego, jaki sprint. Ty masz?
Tepnąć cię?
Nie, dzięki.
No ale można raz, no niech się będzie, no. No a tu też go tepałem niechcący. A dobra.
A. Dobra. O. Bym jeszcze spadł, nie?
No.
Epicko.
Dobra, lecimy, dobra. Jesteśmy w drugim pomieszczeniu.
Dobra, fajnie.
A, są skrzynie, odsuń się, ja to zrobię, bo tu jest tylko jeden wózek.
A ja wiem, o co w tym chodzi. Ja już widziałem taki jeden filmik, gdzie trzeba sterować tym.
Nie ceba.
A chcesz się założyć Seba?
Dobra, ceba.
No, dawaj, jeszcze raz.
Widzisz, mówiłem.
Drzwi nam się otwarły.
No.
O, dobrze. To film będzie w HD, żeby nie było.
Gracz pierwszy, gracz drugi. Ty już poszłeś. O ty.
Walić to. O kurde, się wdupiłem teraz.
A.
<laughs> Też się w to wrąbałem.
Ja jego. <laughs>
Nie wolno niszczyć, żeby nie było.
Wiem.
Aha, trzeba w boki chodzić z tego, co widzę. No dobra. Przeszedłem.
Ja... Czekaj. Przeszedł.
Ej, ej. No, jesteś? O, dobra. A otwórz mi może drzwi.
A jak?
To tobie otwiera zamyka? Aha.
O lol. A, dobra, czekaj. A ja wiem, o co chodzi, patrz. No nie. Aha, dobra, czekaj. Jeden.
No, jeszcze to nie te drzwi.
Dobra.
Są te.
To już... Ja jego zapomniałem. Weź mnie tepnij do siebie. Znaczy nie do siebie.
Nie mogę. No to co?
Już wymyślam. O.
No, dziękować. Mam slimeballa. Chcesz go?
Dobra. O.
Dziękuję. Dobra, jesteśmy.
Dziękuję.
Tu mamy skrzynkę.
Teraz mamy tutaj.
Jajeczka. Dawaj, strzelamy, dawaj.
Jej. Dobra.
No głupie kurczaki, respcie się. O, u mnie się zrespił, ale zabił się. Nie zabijaj kurczaków. Strzelaj ładnie po jednym. O, jeden kurczak, dobra. Otwarł się.
Co tu mamy? Wędkę.
Aha, to ja tym jajkiem walę.
<laughs>
Ja...
Udało się.
Obydwa? Aha, okej.
No.
Otwórz.
Czekaj. Bo jestem w tym doświadczony.
No. Może... To może jakąś cichą muzyczkę puścimy w tle, co?
No.
No to ja puszczę już, jak będę renderował. No, dziękuję. Gracz one.
Czekaj. No nie.
No, skacz. Co?
Nie mogę sobie otworzyć.
Nie.
Jest, udało się.
Dobra, wbijaj no.
Gracz one, gracz two, dobra.
Ja jestem o kurde, gdzie ja jestem? Ale tu mam wyjście jakieś. Uhu. Dobra. O, jakiś lag mały, czekaj chwilę. Jedna klatka. Ej, dobra, gdzie ja jestem? Chodź tutaj.
Jej. Ej, dobra, dzięki. Ej.
Co to kurde jest?
Aha, okej, fajna pułapka.
<laughs>
No weź mnie nie zasłaniaj, ja to nagrywam.
Muszę jaja zużyć.
Ja to wywaliłem.
Ej.
Ej, o,
O ja jego, jak ja tego nie lubię. <laughs> Jak to okiwać?
odsuń się, czekaj, odsuń mi się stąd, sio.
Au.
Albo weź tu ósem, o, czekaj, chwilę, posuń się troszeczkę. Tu postawi się jedno, tu.
A.
Szpan. I odskok, o, dobra, to ja idę pierwszy, nie?
Czekaj, wyrzucę jajka, jo?
No, a teraz, no idzie mi z tym kurakiem. Wywalę stąd, sio. Weź mi go tutaj nie dawaj, bo ja wtedy nie mogę płynąć. Co dostanę?
Chwilę, bo ja muszę jajka wyrzucić. O. No nie, jeszcze wszystko mi ten wróciło.
No to chodź tu, bo już tu cię czekam, nie?
Ja tak wysoko wyskoczyłem.
Nie.
O, zjeżdżalnia. Ale fajnie.
Zjeżdżane jest do góry z tego co widzę.
No. Tak myślę, że nie można iść po tych żółtych schodkach.
Nie, nie wolno. Trzeba płynąć. A teraz skakać trzeba będzie, nie?
Ej, czekaj chwilę, ja muszę to wszystko wyrzucić.
To co, skakać? No dawaj, ziomek.
Czekaj, ja muszę to wyrzucić, bo tu mam zbędne rzeczy.
Ej, ten bola zebrałeś. Dobra, lecimy dalej. Jumping i lot. O kurde.
Krówki słyszę.
O kurde.
Juuu. Ała.
Wpadłeś. <laughs> O kurde, ja też padłem. To masz. Dźwignię, otwórz dźwignię.
Czekaj.
Aha, te krowy miały spaść.
A.
No.
Czekaj.
Chodź. Nie, nie, chodź, chodź, chodź. Nie baw się tym. Krowa, spadaj. Otwórz to jeszcze raz, otwórz to jeszcze raz. Dobra. Zamknij.
Jeszcze są dwie.
Czekaj chwilę, nie otwieraj tego.
<laughs>
No nie, nie otwieraj, nie, nie. Teraz otwórz. Aha, okej. Dobra, biegnij.
Czekaj.
Nie, nie, odsuń się.
Gracz drugi. Oj, ja mam trudniejsze.
Co masz?
Nie może przygnieść, nie?
Aha, okej. A ja mam TNT pod sobą, super.
Co tam masz?
Kurde. TNT miałem.
Tikna fell out.
Pociągnąłem jakąś dźwignię. A co to jest to fell out the world?
Spadłem sobie. Dobra, to ja padłem, no i muszę na nowo parkour, poczekaj na mnie.
To weź się tepnij do mnie.
A no też tak.
No tak, no bo tak właśnie większość robi, nie?
Tepetikna to mi... On...
No tylko jak to przejdziesz, nie? Tu postaw tak wszystko jak było i bieg.
Givetikna 1,30. Okej. No nie. Ja to zaraz niechcący skraftuję. Niechcący, ale to jest słuszna sprawa.
No biegnij, biegnij. Patrz, ja już ci przejdę, jo.
Odsuń się. Dobra.
O! A teraz co ja mam zrobić? A!
No jednak spadłeś.
Dead.
To ja to nie. To teraz się tepnij do mnie.
TP. Ja jego, weź mnie tepnij, bo mi się znowu zjarała klawiatura.
TP minion 989 tikna, okej.
O.
Niechcący to skraftowałem, żeby nie było, niechcący. Chciałem to.
Biegnij, teraz tutaj, nie?
No, ja no zarąbiście. No, stary, biegnij, biegnij, idź, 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 idź. Znaczy ja będę to trzymał.
To ustań na dwa, ustań na dwa.
Nie trzeba, idź. No, to ja mam teraz epic faila. Uuu. Kuźwa.
Au. A ty młodzinie, młodzinie.
Czekaj chwilę. Dobra. O, fajnie, idziemy.
Ui.
Oddajemy strzały dispenserowi.
Ale bolało. <laughs>
Trochę ciemno jest z tego co widzę. Dobra.
No. O. No to nieźle, czekaj. Naciśnij dwa razy. Schody!
Odsuń się, to parkour, jest ja pierwszy.
No ja. Dobra, już nieważne.
Tak słabo parkurujesz. A jeszcze ani razu.
A, nie użyłem sprinta.
Cienias jesteś.
Nie, tylko nie użyłem sprinta, nie?
Będę kręcił escape'y i serię zagrajmy Minecraft na modach, tak?
Tak.
Już mam fartboxa. O.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ktoś by chciał. Poczekaj chwilę. Żarcie sobie wezmę.
Ty, tam jakie trudne coś będzie, o ja jego. Masz 3 mięsa?
Otwórz. Mam tu świnię weź, ej. Tam mamy świnię wskoczyć, ogarniasz?
Ej, zamknij.
No nie, tam mam świnia właśnie wlecieć.
Nie, my mamy mięso wrzucić.
Nie, patrz, świnkę. Bo tu
Mięso, mięso, mięso.
na tej wersji nie działa to, jakbyś chciał wiedzieć. Wypieprzaj.
Jak nie? Przecież Slimbala rzuciłem i się otworzyło.
Nie. No to Slim Ball. A ja nie... Wypieprzaj gnoju.
Mięso. Czekaj.
Dobra, spróbujmy twoje mięso. Mam dwa mięsa, okej.
No i rzuć.
No, coś nie reaguje.
No jo. No to trzeba je wepchnąć.
No chodź. Jak on się na mnie słodko patrzy.
Ej, you speak my hair. <laughs> Google humor. Co ty jej robisz? <laughs>
Gwałcę ją. Dobra, odsuń się teraz.
To jest trudne.
Odsuń się. Na tą pierz.
A.
<laughs> Sorki. Na tą środkową musisz wejść.
Czekaj.
Na jaką glinę? O kurde.
Tylko nie tepaj mnie.
Aha, okej. Mamy tu zniszczyć glinę, nie?
No.
Dobra.
Mięso by się przydało.
To idź se weź.
Czekaj. Zniszcz glinę.
Odsuń się, pajacu. Dobrze. Przeszedłem to. Teraz wywal glinę. Dobra, chodź już, Boże.
Ej, mamy zniszczyć całą glinę, nie?
Ta? Okej. Niech będzie. Właśnie jest to nasz pierwszy parkour. Znaczy pierwszy escape.
No.
Ale ten różowy jest męski.
Nie, jak tam szaleją te dorsy. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Patrz, wieśniak.
Wywal to.
Ty, my musimy go pewnie uwolnić na bank. Ty, jeden uciekł, ale wieśniak.
Gracz 2.
Gracz drugi, gracz pierwszy. Nie ma gracza. Aha, tu jest.
Aha, okej.
Gracz drugi. O nie, ja mam labirynt.
Czekaj, o, nie, stój, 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 mam cię prowadzić. Stój! Stój, nad tobą jestem.
A, to czekaj. Aha, dobra.
Czekaj chwilę, czekaj, to zaraz znajdę wyjście. Czekaj, tu, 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 tu. Tu chodź.
A to takie baty.
Tutaj chodź, tu, tu, tu chodź, tu, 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 tu. Tu, teraz tutaj. W lewo.
Haha. Ale fajnie.
Tutaj.
Ty, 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 ty.
Tutaj. <laughs> Ja się na nie patrzę jak na debila.
<laughs>
Tutaj, tu i to już wszystko.
Ta, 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 ta. Dzięki.
Tu.
Teraz co ja muszę tu zrobić? Skrzynka?
No ja mam errora, poczekaj, bo nie wiem, co tam robić.
Fajnie, muszę strzelić z łuku.
To ja nie wiem, jak stąd wyjść. Aha, ja mam iść teraz za ciebie. Aha, okej, spoko. No to ja mam teraz fatal errora, bo nie wiem, jak iść. O, jak ja mam iść tu, tu.
Czekaj. Ja tutaj muszę przejść coś tam.
Ha, przeszłem za pierwszym razem. W dupę, to mi tak laguje, jak nie wiem co. O Jezu, to mnie laguje. O.
Ej, mam dwa łóżka.
Jest noc, idę spać.
No.
Wywal to. No to teraz coś dla ciebie, lawa. <laughs> Lubi się topić, nie? <laughs> O kurde. Diabeł. Poczekaj chwilę, nie idź. Mam małego errora. Fajczę się. No nie.
<laughs> A, fajcie się.
No idiota, no idiota. No nie. A, akurat mamy, ej, mamy tu checkpoint akurat. Tu nie. Mamy tu dead point, ale muszę to jakoś wyłączyć, kurde.
Yeah.
Waypoints, on, off, off, off. Dobra.
Ja też mam właśnie tego dead pointa.
No ale error.
Dobra. Yeah, udało się.
Hello.
Mam twoje itemki.
Tutaj.
Wyrzucę je.
Spoko. Tak to nie są moje.
Spalę je. Ha.
No może się odsuń.
No ej, debilu! Do lawy wpadłem.
<laughs> Jeszcze nie wpadłeś, dopiero wpadnie.
Jaka lawa!
<laughs>
<laughs> Kurde. Jaki debil. Dzień 37 już?
No. Znaczy u niego, bo on też to chyba...
Topię się! <laughs> O ty, teraz masz przesrane.
Kurde.
<laughs> I dobrze ci tak.
<laughs>
<laughs> Jeszcze cię dobiję.
Tego...
Fuck. <laughs>
Auć. Dobra, dobra, koniec, lecimy, chodź.
Ha.
Dobra, chodź. O, dzięki. Ej, co to kurde jest, fuj. <clears throat> To teraz spokojnie lecimy. O kurde.
Troll. No to weź mnie tak nie troluj, co?
Ja jego.
Głupie dead pointy, nie?
A, nie chodź się. Ty chyba przeżyję, wiesz?
Nie przeżyjesz.
Jo, ty. Dawaj! Ale Wacek.
No właśnie, z ciebie. Kurde, wpadłem.
Nie, bo z ciebie.
No nie.
Jeny, już mam 3 dead pointy.
Chyba zrobimy to na dwa party.
<laughs> 4. Nie, czekaj, 4, no, 4.
My to chyba na dwa party zrobimy, nie?
No, raczej. A.
Oj.
Dobra. Czekaj, muszę wyłączyć te cośki. Te dead point.
No kurde. No mnie też to wkurza trochę.
Dead point. Disabled.
Ja wszystkie kurde już wyłączyłem, mam ich już 10 chyba.
Enabled. Ej, co jest? Nie mogę tego wyłączyć.
Co? Możesz, tylko nie umiesz.
Ja. Waypoints. A, dead point on, off, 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 off. No.
No idziesz?
Aha, już idziesz. Dobra.
Ja już mam tu stary koniec chyba, czekaj. Tego, to jest taka dziwna. Ta.
No nie, tepnij mnie do siebie.
Do...
Dobra, albo nie, nie, nie. Nie tepaj. Tepaj, kurwa, tepaj! <laughs>
Maciek, Maciek i...
Ja.
No frajerze durny.
To nie ja, to ty tak skaczesz jak lamus.
Ej nie, odsuń się, odsuń się, nie, nie. Wyjdź z tego całkiem.
O, ale ty lawa z sufitu kapie.
Wyjdź z tego całkiem, wyjdź. Dobrze robisz. Dobra.
No co robisz?
<laughs> Ja tylko kurde wiesz co ja zrobiłem? Ja jakoś od ciebie tepnąłem, wiesz? Dobra. No.
Teraz muszę to przejść. A ja już wiem jak, a ty nie. Tak, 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 tak.
Też bym. Już.
A ja miałem łatwiejszy sposób. A nie na parkurowanie.
<laughs> No dobrze.
I tak.
Koniec. Jeśli mapa się podobała, to subskrybuj mój kanał na YouTube. Mianek 2121.
Może jeszcze dzisiaj nagrałem drugi escape.
Nie.
Dobra.
<laughs> Okej.
<laughs> Yeah.
Bedrock.
Ale epic. <laughs> Arena.
<laughs> Okej.
I fuck you. <laughs>
Ha.
Jaki bot. Ty byłeś nieśmiertelny.
Aha. Jeszcze jedno serduszko. <laughs> No dobra.
Ej, ja sobie przejdę jeszcze raz parkura.
Okej. No to dziękujemy za obejrzenie. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. Tak.
Siema.
Bum, bum, kuźwa. No to jo.